Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę z makaronu i zielonego ogórka. Potrzebować będziemy 25 deko ugotowanego makaronu. Makaron gotowałam w dużej ilości osolonej wody 10 minut. Na siteczku przelałam zimną wodą. Będziemy potrzebować jeden zielony ogórek, 15 deko kiełbasy, może być szynka, zielona pietruszka, 3/4 szklanki kukurydzy, 2 łyżki majonezu i 2 łyżki jogurtu, sól i pieprz. Kiełbasę i ogórek kroimy w kosteczkę, a zieloną pietruszkę drobno posiekam. Składniki już mam pokrojone i dodajemy do miski z makaronem. Dodajemy kukurydzę i całość doprawiamy solą i pieprzem. Dolewamy majonez z jogurtem i sałatkę dokładnie należy pomieszać. Kolorowa sałatka. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sałatka z makaronu i zielonego ogórka. Tak wygląda sałatka z makaronu i zielonego ogórka.